Moi drodzy, ci z Was, którzy mnie znają, wiedzą, że jestem wielkim zwolennikiem teorii, że naszymi stwórcami, czyli bogami nazywanymi <laughs> przez tysiące lat, jest nikt inny jak kosmici, którzy przylecieli na Ziemię i robiąc eksperymenty genetyczne na zwierzętach, stworzyli między innymi człowieka, czyli gadającą małpę. Ta teoria jest coraz bardziej popularna na całym świecie ze względu na to, że dzięki internetowi ludzie mogą się wymieniać informacjami, faktami. Mamy dostęp do coraz większej liczby faktów, ponieważ o tym, że na Ziemi była ingerencja dużo bardziej zaawansowanych cywilizacji, dowodów jest w chuj, naprawdę. Ale do czego zmierzam? Kluczowym, brakującym elementem całej tej układanki jest planeta X. Zwana również Nibiru, można ją różnie nazywać. Chodzi o to, że w naszym Układzie Słonecznym jest jeszcze jedna planeta, która ma bardzo długą orbitę. Jest to wielka planeta, ponieważ jest to czerwony karzeł, czyli coś takiego jak wygaśnięte nasze Słońce po tym, gdy kończy swoją aktywność, zamienia się w czerwonego karła i krąży po wszechświecie. Takiego typu planeta jest nadal w naszym Układzie Słonecznym, pojawia się raz na kilka tysięcy lat i ze względu na to, że jest cała, można powiedzieć, z metali ciężkich, ma zupełnie inny skład chemiczny no i przede wszystkim jej obecność w Układzie Słonecznym doprowadza do tego, że dzieją się niezłe rzeczy. I te niezłe rzeczy to jest to, że Ziemia się zatrzymuje na kilka dni, opada księżyc i tu na Ziemi zachodzi cykliczne wydarzenie, które znamy pod nazwą Apokalipsa. Jako ciekawostkę wam również powiem, co do Apokalipsy, to znacie na pewno dwa przypadki apokalipsy, które miały miejsce, a mianowicie tak. Potop Noego, który został w taki sposób opisany, i apokalipsę świętego Jana, który zwiastuje, że takie coś będzie miało miejsce. Ale jest w Biblii, zwłaszcza w Torze, bo mam na myśli pięcioksiąg Mojżesza, czyli Stary Testament, jest również opisana, ja to nazywam ukryta apokalipsa, to wszystko bardzo dokładnie opisuję w mojej książce Geometria Tła. Powoli ją kończę, ale no przez sezon motocyklowy <laughs> trochę kurwa zaniedbałem obowiązki, bo zakochałem się kurwa w motorach. Ale wróćmy do ukrytej apokalipsy. I ukryta apokalipsa to są plagi Mojżesza, ponieważ Mojżesz, wiedząc od faraona, co nastąpi, poszedł pomiędzy Żydów i opowiadał, a kurwa, ja jestem taki kozaczek, że zrobię to. To nie była żadna działalność Mojżesza, on po prostu od faraona ze starych zapisków wiedział, co nastąpi, w związku z czym przypisał sobie To, co ma nastąpić. Mówi, że to on taki kozaczek zrobił kurwa plagi. Prawda jest taka, że regularnie nasz układ słoneczny zostaje poddany procesowi dużego resetu energetycznego. Planety się w naturalny sposób zrównują, Ziemia się zatrzymuje, przekręca się w bok. Towarzyszy temu kurwa potężny rozpierdol i duże globalne wymieranie gatunków. Na szczęście życie potem od nowa się odtwarza przy bardzo zredukowanej populacji różnych gatunków. Na ten event zlatuje się również wielu innych gości z całej galaktyki, kosmitów, w naszej kulturze i religii bardzo często nazywanych bogami. Także moi drodzy, to co nas czeka w najbliższych latach będziecie mogli śledzić na bieżąco, mimo że teraz dla niektórych z was może się to wydawać kurwa pojebane. Gwarantuję wam, przyjdzie czas, że powiecie, ja pierdolę, jak dobrze, że NIEWOL o tym opowiedział, bo przynajmniej wiem, co się dzieje. Ci z was, którzy tym się interesują, śledźcie dalej informacje na ten temat, ponieważ czeka nas naprawdę bardzo ciekawa dekada, nawet nie dekada. To jest dosłownie kilka lat. Trzymajcie się, pozdrawiam bardzo serdecznie.